Na pewno jestem zadowolony z naszych efektów pracy. W pewnym stopniu też taką ulgę poczuliśmy, no bo to był naprawdę, naprawdę duży projekt, który tutaj realizowaliśmy razem z kolegami.
Zaczęliśmy od burzy mózgów, tam padło dużo pomysłów różnych, ale skończyliśmy na pomyśle, że będziemy układać klocki mechatroniczne, ale chcieliśmy dodać do tego jeszcze warstwę taką fabularną. Gracz zostaje wysłany w statku na misję na Marsa. Statek niestety się rozbija, więc żeby się uratować, to gracz musi naprawiać układy w tym statku.
Naszą rękawicę wyróżnia to, że możemy odczuwać to, że złapiemy jakiś element wirtualnej rzeczywistości, bo jest tam specjalnie zbudowany do tego właśnie układ. Działa on na zasadzie przepływu pola magnetycznego, gdzie pod naszymi opuszkami palców znajduje się specjalna ciecz, która właśnie pod wpływem przepływu tego pola ona twardnieje. Dzieje się to wtedy, kiedy w wirtualnej rzeczywistości łapiemy jakiś przedmiot lub go na przykład przenosimy, czy nawet otwieramy sobie drzwi.
Cieszy to, że studenci ucząc się rozwijają się, ale też mają w tym taką przyjemność. Czasem tak jak prowadzę wykłady, no to mam wrażenie, że część słucha, część nie, natomiast tutaj tą informację chłoną jak gąbki.
Tutaj mamy syntezę wiedzy z zakresu elektryczności, takiej tradycyjnej mechaniki, jak i informatyki. No i to był właśnie cel naszych projektów PBL, które w założeniu, w tym swoim rdzeniu mają jakby wpisaną tą interdyscyplinarność, czyli połączenie różnych kierunków wiedzy, różnych dyscyplin nauki.
Wokół tego tematu jest to trzeci projekt PBL. Nie spodziewałem się, że efekt będzie taki imponujący. Rozwinęli bardzo mocno część związaną z wirtualną rzeczywistością, rozwinęli też układ pomiarowy. Patrząc na efekt, czyli zyskane umiejętności, umiejętności też pracy w grupie, umiejętności pracy nad projektem, umiejętności zachowania rygorów czasowych pracy, to jest wartość, której nie zdobędą w ramach tradycyjnego kształcenia, a jest to coś, z czym spotkają się na pewno w pracy takiej jako inżynierskiej w przemyśle.